Jesteś prawdziwym szczęściarzem. Jeszcze chwila, muszę dokładnie przemyśleć, jak to wszystko zjeść. Chyba użyję większej łyżki. O tak, bardzo poręczne i bardzo smaczne. O nie, łyżka utonęła w kremie. Muszę ją teraz wyciągnąć. To na co czekasz? To nie jest takie proste, jak się wydaje, Monika. Teraz jestem cały w czekoladzie. Aj, pomocy, wciąga mnie! Biedactwo, co za paskudny wypadek. Wyciągnijcie mnie, proszę! Monika, nie możemy tak po prostu siedzieć i patrzeć na to. Spróbujmy mu pomóc. No, chyba masz rację. Przewróćmy to wiaderko. Kurczę, to jest takie ciężkie, ledwo mi starcza siły. Uff, w końcu się udało. Dzięki, uratowałyście mnie. Prawie utopiłem się w czekoladzie. O, jest łyżka. Wyjąłem ją. Swoją drogą, czekolada jest przepyszna. Quentin, musisz wziąć prysznic. Dlaczego można to wszystko zjeść?